Sponsorem kanału jest firma TTHO Stasiak.
Zapraszam do oglądania i do subskrypcji kanału Cioną po oczach. Warto, dużo ciekawych rzeczy, dużo ciekawych rozmówców i przede wszystkim świetny prowadzący. Pozdrawiam serdecznie.
Sponsorem kanału jest firma Hello Logistics, lider w spedycji krajowej i międzynarodowej.
Słuchajcie, znajdujemy się w Braniewie dzisiaj. Odbywa się tutaj uroczystość otwarcia nowego stadionu. Zobaczcie, jakie tłumy ludzi. To jest naprawdę fajne. Punktem kulminacyjnym dzisiejszego meczu będzie spotkanie drużyny Old Boy, miejscowej drużyny z Braniewa oraz reprezentacji Polski, w której wystąpią gwiazdy. Super, będziemy wam transmitować, wrzucimy na live'a. Zapraszamy serdecznie, będą naprawdę kupę niespodzianek, będą wywiady. Oglądajcie, lajkujcie, subskrybujcie. Czekamy na was. Do zobaczenia. Marcin Burkhardt. Marcinie, co robisz przede wszystkim w tej chwili?
W tej chwili leczę się, <laughs> można powiedzieć. Nie tak kontuzja jeszcze na niższych rozgrywkach, gdzieś tutaj złapałem kontuzję. Trenuję, gram weszło, plus jestem dyrektorem w agencji menadżerskiej, gdzie zajmuję się rozwojem młodych zawodników. Niestety dzisiaj muszą sobie radzić beze mnie.
Wychodzimy po zwycięstwo.
Tak, no standardowo. Wszyscy mają jazdę na tyłkach, mają oddać serce na boisku, więc tak tutaj podchodzimy.
Anegdota, która ci się pierwsza rzuca na myśl o reprezentacji?
I teraz jestem z Kubą Koseckim, jestem w Weszło, to jego wślizg na Narodowym, gdzie spadły mu spodenki do kolan.
<laughs> Tak, rzeczywiście pamiętam, była taka sytuacja. Grzegorz Szamotulski.
Jestem z Gdańska niedaleko, grałem w Olimpii Elbląg przez chwilę, więc chyba pomoże.
Ten sam wigor.
No zgadza się, ja tak akurat mam to szczęście, że z kolegami widuję się regularnie. Ostatnią niedzielę mecz w Warce pod Warszawą, więc widziałem ich już wcześniej.
Okej, a powiedz mi, co w tej chwili robisz?
Jestem trenerem od bramkarzy w KTS-ie Weszło, którym prezesem jest mój bardzo dobry kolega Krzysztof Stanowski.
Ostatnie pytanie. Taka pierwsza anegdota, która ci przychodzi z gry w reprezentacji bądź klubowa.
No jest dużo takich, ale to niestety nie nadaje się do wywiadu.
Z nami Jerzy Podbrożny i Paweł Skrzypek. Panowie, co w tej chwili robicie?
Ja na co dzień pracuję sobie normalnie, oprócz tego prowadzę zespół koło domu.
Przyjechałem właśnie dzisiaj zagrać mecz po dłuższej przerwie z orzełkiem na piersi, także pełen dumy.
Na co dzień mieszkasz w Sztokholmie.
Tak, dokładnie.
Sztokholm, Szwecja dla Polonii, prawdopodobnie jesień bądź wiosna i będziemy mogli zagrać, oglądać reprezentację Polski Oldboy w waszym wykonaniu. Zgadza się?
Tak, no do tego dążę, żeby do takiego meczu doszło. Już jestem w takich wstępnych rozmowach również ze społecznością w Sztokholmie. Są sponsorzy, którzy by byli zainteresowani. Właśnie wszystko jest na dobrej drodze.
Czy uczestniczysz w życiu Legii?
Nie, w Legii w ogóle, tak nie mam tam kontaktu tyle. Poza meczami ligowymi gdzieś tam mamy możliwość otrzymania jednego tam biletu Wipowskiego na mecz, ale tak poza klubem jestem. Nie ma tam tak naprawdę z kim teraz rozmawiać, żeby coś tam można było robić.
No to jest dla mnie duże zaskoczenie, bo tak jak ty, jak wielu zawodników z tej Legii, którą ja przynajmniej pamiętam najlepiej, no miałem świadomość tego, że jesteście celebrowani wręcz przez Legię.
Nie, nie jest tak. Nawet mamy swoje stowarzyszenie Legia Champions, gdzie rozgrywamy też jakieś mecze, to nawet ciężko się doprosić o jakiś sprzęt dla nas.
No to ja mam tutaj apel do włodarzy Legii Warszawa. Chyba warto zadbać o to, co mieliście najlepszego, a macie cały czas. Jerzy, powiedz mi, czy masz takie jakieś specjalne wspomnienie, bądź to z występów reprezentacji, bądź Legii, które utkwiło ci na stałe w twojej głowie?
Tak, zwłaszcza z reprezentacji, ale już nie chcę tego wspominać. <laughs>
Dariusz Kubicki, legenda chyba Legii Warszawa przede wszystkim.
Witam serdecznie, nie wiem czy legenda, nie najgorszy piłkarz. O.
Ja myślę, że nawet bardzo dobry piłkarz, tym bardziej widać to po tobie, po sylwetce, że do tej pory cały czas forma i grasz dalej w...
W piłkarskiej kadrze gwiazd od czasu do czasu mamy przyjemność się spotkać, porozmawiać, powspominać, a przede wszystkim poruszać się troszeczkę, bo to sprzyja temu, żeby trzymać sylwetkę, a ponadto jeszcze wszystkiego nie zapomnieliśmy i naprawdę niektóre akcje w naszym wykonaniu naprawdę stoją na wysokim poziomie.
Anegdota, która pierwsza ci przychodzi z reprezentacji Polski.
Myślę, że takie motto, które bym przekazał wszystkim adeptom piłki nożnej, przede wszystkim młodym. Futbol trzeba traktować jak pasję i hobby, a wtedy on sam przyniesie ci naprawdę ogrom radości i szczęścia. Ja to wszystkim powtarzam, młodym piłkarzom, którzy marzą o tym.
Twój najlepszy mecz w karierze.
Trudno mi powiedzieć naprawdę, no nie przypominam, wydaje mi się, że starałem się w każdym meczu, w którym brałem udział, nie schodzić poniżej pewnego poziomu i to w większości przypadków mi się udawało.
Bardzo serdecznie dziękuję. Życzę oczywiście zwycięstwa, bo zawsze gracie jako reprezentacja o zwycięstwo. No i przede wszystkim zdrowia i uśmiechu. Jest pierwszy gwizdek. Rozpoczynamy spotkanie. Jerzy Podbrożny rozpoczął. Jest wycofanie do Pawła Skrzypka. Jest... Gol! Gol! Pierwsza bramka dla reprezentacji. Brawo, Sokołowski. Tego się nie zapomina. Jerzy Podbrożny. Nic z tego nie będzie. Pięknie i... Niestety. Blisko. Oj, Braniewo wychodzi z kontratakiem.
Grzegorz, co sądzisz o tej sytuacji?
No futbolowe jaja, także trzeba mieszkać w Szwecji i nazywać się Paweł Skrzypek.
Ale VAR będzie czy nie? Jest bramka dla Braniewa, 1-1. Publika szaleje, zawodnicy rezerwowi szaleją. Mamy wyrównanie 1-1. Brawo! Maciej Bykowski. To była podcinka, która dała prowadzenie reprezentacji gwiazd 2-1. Brawo! Paweł, co tam się stało?
Poślizg.
Poślizg dwa razy?
Mam takie dość wygodne buty, natomiast nie na tą murawę, także
Wygodne buty, ale nie trzymają się murawy. Coś z murawą, czy co?
winny się tłumaczy, także trzeba szukać jakichś wymówek.
Czyli zgubiłeś się troszkę w trawie, ale koledzy nadrobili, jest na razie dobrze, reprezentacja prowadzi 2-1.
Tak, prowadzimy 2-1, sytuacja z karnym trochę naciągana, no ale...
VAR był, my tutaj obserwowaliśmy, Grzegorz Szamotulski stwierdził, że to skandal, szwedzki skandal. <laughs>
<laughs> Skoro szamo, to jest wyrocznia, także trzeba się z tym zgodzić.
Tak, dziękujemy i wracaj do trenera i do drużyny, dzięki.
Dzięki, dzięki.
Tomek Sokołowski z nami. Tomku, w mojej ocenie byłeś najlepszym zawodnikiem naszej reprezentacji w pierwszej połowie.
Ciekawe, jaką miarą to mierzyłeś, wiesz? Trudno mi powiedzieć, tak? <laughs> Ale fajna inicjatywa, fajnie, że takie boisko powstało. My możemy to jakby to przeciąć tą wstęgę, że pierwszy raz zagrać, no super, tak? Na takich się gdzieś tam grało. Nie zawsze takie murawy jak teraz, ale przyjemnie, tak? Duża publiczność, także no, można się cieszyć frekwencją. My swoimi zagraniami mam nadzieję, że tam gdzieś dla starszych osób przypomnieliśmy się, jak graliśmy kilkanaście lat temu dobrze.
Marek Dziuba, trener reprezentacji dzisiejszego meczu reprezentacji Polski. Panie Marku, pierwsze spostrzeżenia po pierwszej połowie.
No na pewno bardzo fajna impreza. Z naszej strony wydaje mi się, że no, musimy się bardziej skupić na tym, bo sytuacji multum, a mimo wszystko no, tylko 2-1. Bardzo dużo ludzi i z tego na pewno mamy satysfakcję, że przyjechaliśmy tutaj i spełniamy to, co chcemy i robimy.
Co pan sądzi o rzucie karnym? Paweł Skrzypek mówił, że raz się poślizgnął, drugi raz delikatny kontakt był, ale to był naciągany karny. Grzesiu Szamotulski mówi, szwedzki skandal.
<laughs> Jak powiedział Grzesiu, to tak mi chyba prawdopodobnie było.
Czy trener ma jakiegoś jokera w swojej kieszeni?
Nie, no to są zawodnicy na tyle doświadczeni, że po prostu ten, który wyjdzie, to na pewno będzie starał się pokazać jak z najlepszej strony I z pozytywnym wynikiem.
Dziękuję serdecznie, dobrej zabawy i zdrowia. Marek Jóźwiak z nami, kapitan reprezentacji dzisiejszych gwiazd.
Tak, akurat tak się złożyło, że dzisiaj wyszedłem z opaską kapitana. No bardzo fajna impreza, przede wszystkim dopisała publiczność, czego się nie spodziewaliśmy, naprawdę świetna atmosfera, fajny, fajny klimat, oby tak dalej.
Paweł Skrzypek mówi, że w zasadzie naciągany karny. Grzesiu Szamotulski mówi skandal po szwedzku. A co ty o tym sądziłeś, bo też byłeś blisko?
Myślę, że jak karnego nie ma, jak sędzia nie gwizdże. Sędzia gwizdnął, więc jest rzut karny, <laughs> więc tutaj nie ma co dyskutować.
Te same emocje?
Ja myślę, że może emocje nie są aż tak wielkie, natomiast to jest przyjemność przede wszystkim wrócić do gry z kolegami, bo nie widzimy się na co dzień, więc spotykamy się raz co jakiś czas na 2-3 miesiące, szczególnie taką porą właśnie letnią. I gramy sobie właśnie takie mecze charytatywne czasami, więc jest to bardzo fajne, przyjemne uczucie.
Najlepszy mecz w reprezentacji?
Tak, oczywiście, bez dwóch zdań. Szczególnie, tak, dzisiejszy.
Dzisiejszy?
Musiałem czekać aż 57 lat, żeby taki mecz rozegrać i z opaską kapitana wyjść.
Marek Citko w formie. Szkoli młodych zawodników Braniewa. Marku, co sądzisz o tej pierwszej połowie? Wszedłeś w drugiej części tej pierwszej połowy.
No i wygrywamy 2-1.
Czyli to była twoja zasługa przede wszystkim.
Nie, trenera, bo myślę, że on to widział, że trzeba wzmocnić ofensywę, ale żartujemy. Cieszy mnie przede wszystkim, że dwie drużyny są na tym samym poziomie przygotowania. To mnie bardzo cieszy, że nie ma gonitwy. Myślę, że fajna zabawa, trochę emocji, bo jednak gramy na poważnie. Obie drużyny miały swoje sytuacje, ale byliśmy w tej pierwszej połowie skuteczniejsi.
Co tak naprawdę sądzisz, że przesądziło w drugiej połowie o porażce drużyny w Kiszyniowie z Mołdawią?
Charakter, mental charakter, ja nie mogę na to patrzeć, bo zawodnicy, którzy są najlepsi w reprezentacji, nie mają w sobie odpowiedzialności za wynik, za drużynę, takiej samokontroli.
Serducha takiego.
Biegali tak samo jak ci młodzi i jestem bardzo mocno rozczarowany postawą, nie umiem tego zrozumieć. Można być słabszym, ale nie walczyć, nie wiem, głupio faulować, próbować, stracić 5 razy, ale może za szóstym razem uda się. Ja nie pamiętam, żebym taki mecz w reprezentacji rozegrał, więc dla mnie te mecze ostatnio to bardzo ciężko się ogląda.
Ja ci bardzo dziękuję i zgadzam się z tobą w 100%. Byłem na tym meczu w Mołdawii i rozstawaliśmy się po meczu w milczeniu z kibicami, z dziennikarzami i z wszystkimi tak naprawdę Polakami, którzy nie wiedzieli, co powiedzieć.
Piłkarze nie mają mentalności zwycięzcy, nie mają przede wszystkim mentalności wojowników, a to kibice nie wybaczą, bo kibice nie zawsze chcą wyniku, kibice chcą emocji, pozytywnych emocji i ta reprezentacja tego nie daje. Co z tego, że mamy ten wynik czasami, ale nie ma emocji i dlatego ta reprezentacja oddala się od kibiców i kibice od reprezentacji.
Dziękuję ci bardzo, życzę zdrowia i przede wszystkim uśmiechu.
Dzięki, zawsze musi być.
Nikt się nie spodziewał, proszę Państwa, nawet tego nie ująłem, ale to były stadiony świata. Bramka za 16 metra, z powietrza, centralnie w lewy górny róg Maćka Szczęsnego. To był strzał nie do obrony. Wynik 2-2.
Jo, panenką! <laughs> Mamy to! 3-2! O! Tym sposobem mamy wynik 3-3. Samo okienko. Naprawdę perfekcyjny rzut wolny. Brawo! O! Chciał zrobić to samo, niestety się nie udało, ale zamierzenie było dobre. Sławek Majak, wyglądasz dokładnie tak samo jak za czasów gry w Widzewie. Powiedz mi, te ostatnie sekundy to było tak jak sędzia Turku kończ?
Najpierw do tego pierwszego pytania, no tak stwierdzenia, tak jak Widzewie, to tak nie do końca. Oczywiście może waga mniej więcej taka sama, natomiast już widać, że te siwych włosów się rzuciło trochę. Ale tak na poważnie, jeżeli nawiązujemy do tego meczu na Brøndby, oczywiście mówisz, no na pewno emocje nie te same, stawka tego meczu nie ta sama, ale zawsze się przeżywa emocjonalnie, nikt nie lubi przegrywać, więc cieszymy się, że udało nam się kolejny mecz wygrać.
Tak.
Fajną pasę podtrzymać, natomiast na pewno dzisiaj poprzeczka przez gospodarzy postawiona wysoko.
Powiedz, co ty w tej chwili robisz, bo pewnie to też interesuje naszych widzów.
No, próbuję być trenerem, <laughs> powiedziałbym tak. Mam licencję UEFA Pro, czyli tą najwyższą wymaganą na całym świecie. Ostatnim moim klubem była Siarka Tarnobrzeg, awans z trzeciej ligi do drugiej.
Bardzo ci dziękuję, Sławku, życzę zdrowia i do zobaczenia następnym. Każdej reprezentacji, można powiedzieć, Braniewa. Kto najwięcej wam napsuł krwi pod bramką?
No Podbrożny.
Czyli jednak Jurek jest w formie.
Cały czas, cały czas.
Jak się sędziowało to spotkanie?
A bardzo dobrze. Lubię tutaj przyjeżdżać. Moja żona jest z Braniewa, więc ta atmosfera tego miasta i możliwość otwarcia tego stadionu no, była dla mnie tak naprawdę nobilitacją.
Mimo wszystko mecz zabawa, ale tam też emocje są.
Zdecydowanie. Ja też uczulałem chłopaków z zespołu, zresztą asystentów to takich miejscowych, z miejscowego tutaj z Elbląga, z miejscowego okręgowego związku, że zabawa zabawą, ale w pewnym momencie zaczną grać też ambicje i zawsze w piłce nożnej liczy się wynik.
Z nami jest Tomasz Cielicki, burmistrz Braniewa. Jakie emocje?
No chyba czuć i widać te emocje, tego się nie da opowiedzieć, to trzeba tu być i odczuć obiekt sportowy, który był pomnikiem poprzedniego ustroju. Dzisiaj zakopaliśmy te pamiątki i mamy piękny, nowoczesny, o światowej klasie obiekt w Braniewie, który będzie naszą wizytówką. Tylu kibiców ten stadion nie pamięta. I zdradzę tajemnicę, że jakby to jest pierwszy etap modernizacji obiektu sportowego w Braniewie. Jeszcze mamy kolejne pomysły, kolejne plany, kolejne etapy modernizacji będziemy, mam nadzieję, w najbliższej przyszłości realizowali.
Czyli zapraszamy do Braniewa.
Zapraszamy bardzo serdecznie. Zapraszamy nie tylko na stadion, bo mamy wiele atrakcji, ale dzisiaj stadion jest takim numerem jeden w Braniewie.
Dziękuję serdecznie i życzę wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.